Limitowana edycja, tylko dzisiaj zamawiając płytę kamerzysty, opaska o wartości 15 zł gratis. Zamówisz teraz na kamerzysta.store. Link w opisie. Państwa, bardzo serdecznie jestem kamerzysty. Dzisiaj nadszedł wielki, ale to wielki dzień dla mnie, bo w końcu pojedziemy kupić moje nowe auto. Tak, dokładnie, nie przysłyszeliście się, pojedziemy kupić. Nie wypożyczyć, tylko kupić moje nowe auto, bo jak wiecie, do tej pory auta wypożyczałem ze względu na to, że po prostu chciałem przetestować dużą gamę możliwości. Chciałem wybrać swoje wymarzone auto i wydaje mi się, że takie wymarzone auto właśnie wybrałem. Zresztą zabawa w wypożyczanie aut jest po prostu zbyt droga, zbyt kosztowna, bo jeżeli kupię je, to wyjdzie to jakoś 3 albo cztery razy taniej niż miałbym cały czas wypożyczać auta naprawdę wypożyczenie takiego BMW czy wypożyczenie takiego Mercedesa to koszt około 6-7 tysięcy miesięcznie, także jest to totalnie nieopłacalna zabawa, lepiej kupić takie auto no i cóż, w dzisiejszym odcinku zobaczycie również reakcję całego składu na to auto, wezmę jedną osobę, która pojedzie ze mną dokonać zakupu, auto nie jest wprawdzie nowe, bo ma przejechane 5000 km ale jest to praktycznie nowa furka także no cóż, ja nie mogę się doczekać nie wiem jak wy, jeżeli ty jesteś nowy na kanale to taki sam czerwony przycisk i tam na dole i dołącz do naszego kanału, żeby być z nami na bieżąco, żeby nie ominąć żadnego filmu. Yy, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Dobra, to kto jedzie ze mną po furkę? Ja! Ja jadę! Ja, jadę. ja, jadę. ja, jadę. ja ci jeszcze, yy, falunie na błysk, nie? Ma. Bo tutaj... Brudne drogi i falunie się ubrudzą wszystko. Dobra, idź. Yy... To kto chce jechać? Ja. Ja! Dobra, no proszę, no. Idziemy? Ja chcę jechać. No dlaczego ty? No bo ja ci wyczyszczę całe. Dobra, to, to chce ja chcę jechać. Ja. Zapytasz się, to ja mówię. Dobra, grajcie papierkami nożyce, zwycięzca przed domem. Ale nie będę się budził. W tym czasie, jak oni losują, możecie wbić na sklep kamerzysta Store. Naprawdę fajne, ale to fajne bluzy, golfy, kolekcja jest naprawdę super i niedługo wychodzi nasza druga kolekcja, jest... kolekcja Basic. Wygrałeś, To no? wygrał. No, po... no, no kurde, jak zwykle Debil ma szczęście, nie? No dobra, to co jedziemy teraz, tak? No, ale ty nie dasz mi porozmawiać, nawet nic, dobra, ty ci zapłacę, chcesz? Ale za co musisz zapłacić? No za to, że żebyś... wyjechasz. No nieważne, dobra. Chcesz? No, no, no możesz człowieku. Podejdź ode mnie nie. Masz! Nie chcę, no nie, nie chcę na siłę, na siłę nic nie będę robił Ale ja chciałem miało. taką sobie pojechać, no co? No nie, ja chcę jechać, no nie rozumiesz? Ile ty tu masz pieniędzy? Nie Zobacz wiem Dobra, jesteś nienormalny nie. Zaraz wrócimy, zaraz pojedziemy razem, poczekaj chwilę, opamiętaj się człowieku, zaraz wrócimy, zajmie to chwilę Zaraz będziemy, zaraz wrócimy, spokojnie, poczekaj na nas Co ty się tak przyjmujesz tym? Nie obrażaj się, no zaraz wrócimy No spokojnie, zaraz jesteś no, Człowieku, opamiętaj się On jest jakiś, nie, nie ten, nie, nie do ogarnięcia Dobra, dawaj, lecimy, dawaj do auta I lecimy To co, drodzy, lecimy, e, czeka nas całkiem spora droga Było 250 km. Dobra, roz, Ale chwila, chwila, chwila Co to jest za auto? No zobaczysz I e, jakie? Zobaczysz, szybkie e, Szybkie, tak? Szybkie, ładne, małe, zwinne Tyle ci powinno wystarczyć Nie będziesz zawiedzony, gwarantuję ci, że nie będziesz zawiedzony Ma fajną Fajną, fajną nalepkę z tyłu no. Dobra, nalepka akurat mało mnie e, interesuje. E, liczy się szybkość tak, i prędkość. No dobra, ja już się nie mogę doczekać. No zobaczymy, co ty tam e, dla nas przygotowałeś. No to co, my jedziemy do miejscowości oddalonej o 250 km stąd i widzimy się z wami już za chwilę. Dla nas to będzie dłuższy, dłuższa chwila. Jesteśmy już po zakupie, niestety właściciel nie chciał, żebyśmy go nagrywali, ale auto stoi tuż po mojej prawej stronie. Jest naprawdę... Takie, drediarz coś takie zmarnowany, nie wiem dlaczego. Zaraz mi wytłumaczysz, dlaczego jesteś tak zmarnowany. No jestem zmarnowany. E, ale przelecieliśmy kawałek tym autkiem, wróciliśmy na miejsce i jest to naprawdę kot, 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 kot. Dobra, dredziarz. Twoja chwila, chwila, chwila zapomnienia, no. Jak oceniasz aż tą furę? Źle jest. Myślałem, że co innego będzie. To znaczy? Korwetta miała być. Ferrari. A ty jest tak dwuosobowe. No i co z tego, że dwuosobowe? Na nas by starczyło, tak? Na ciebie i na mnie. Zobacz! pomieścimy się, co z tego. To nie jest takie szybkie! Jak to ma 300. Ponad 300 koni człowieku. Człowieku to jest zajebista fura, wypieprzona fura, AMG. To jest na stałe, Rozumiem sobie wypożyczyliśmy. Będziemy tym jeździć. To jest nasze. To, jest, to nasze. jest AMG. No i co z tego, że AMG? AMG jest w lepszych wersjach. W innych samochodach. Ale AMG, no człowieku. Zobacz, jak hamulce strzelają. Ale to jest nasze. Rozumiesz? To jest nasze, nasz samochód. Na stałe. Liczyłem na coś więcej. Liczyłem na coś więcej. Myślałem, że to będzie jakiś potwór. Król jazdy. A to, to kosztuje 200 tysięcy. Nie 200 tysięcy, radzasz. 200 tysięcy to, to używane kosztuje. No dobrze, ale jakbym chciał, to bym kupił za 200 000. No bez przesady, no nówka sztuka kosztuje 300 koła. Nie wiem, co mam ci powiedzieć, naprawdę liczyłem na tą korwetę. Miało być 650 koni, rozumiesz? 650 koni, wiesz ile to jest 650 koni? To nie ma tyle, to ale... nie ma, to nie osiąga takich prędkości. Ale Drenia, z korwetta tak w środku nie wygląda jak to, pokazać ci jak wygląda to? Ja, ale już mieliśmy taki samochód, no podobny, niczym się nie różni prawie od tamtego. Jezu, no to przecież to jest to samo. Znowu kupujesz to samo, no, mieliśmy cele podobne, w środku było prawie identyczne. Nie pierdziel dredios, w środku wygląda wypiek... Nie, w środku było prawie identyczne cele, co mieliśmy i Słuchaj. to jest prawie takie same. Znowu kupujesz coś podobnego. Dobra, nie chcę cię słuchać. Nie rozumiem totalnie jego reakcji, moim zdaniem fura jest totalnie od, od, odstrzelona, jest naprawdę zajebista, ma czerwone pasy. No w ogóle, no, no zajebista fura, no jak, na, jak na takie auto do śmigania no, tak, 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 eee... wsiadamy, jedziemy z, z tej wiochy, e, przejedź mnie parę razy będzie dobrze. I Jak na takie auto się. do śmigania na co dzień wydaje mi się, że no taak, nic niczego no, nie było. No teraz by tutaj chciał, nie wiadomo co Ferrari, e, Ferrari Miało być, miało być, miało stać, miałoby być, a nie ma, no. no ale zobacz, to auto prezentuje się naprawdę, ale to naprawdę dobrze. W środku koch AMG Ale już to było! Ja już to przerabiałem 10 razy! Ja znam na pamięć wszystkie te przyciski, tą kierownicę, no właśnie, te błyskotki, na wszystko na pamięć, no i znowu to samo. Myślałem, że teraz poleci jakiś powiew świeżości, a tu jest to samo. Dlatego testowałem te auta, żeby kupić jedno, te, które będzie mi się podobać. No, no w... dobra. Jezu, nie, p... dobra, przewieź mnie i będzie dobrze. No, co mam ci powiedzieć? Przewieź mnie e, parę razy, pojeździmy. E, może się e, przekonam. No, dobra, no to zobaczymy, e, co to potrafi. Co to cacko e, potrafi. tylko e, na. Wyjedźmy na prostszą drogę, no i zobaczymy. Zobaczymy. No, mam nadzieję, że ten, że, że będzie dobrze. Słyszę, słyszę popcorn. Nie wiem, czy widzowie to słyszą. Popcorn, jakby popcorn się robił. Nie no dobrze. Co zaraz będziemy mieli prostą drogę. O, dobra, zobaczymy. Jesteś gotowy? 3, 2, 1. Zbiera się, zbiera się, no. Zbiera się. Coś, nie, już nie taki niezadowolony? Zbiera się. No. Czekaj ciecie, cieć jeszcze. Nie, ładnie chodzi, ładnie chodzi. Nie wiem czy to widzicie, ale Lec. ładnie leci, leci to. Leci, leci, leci to, to. Jak o Jezus, 4, 7, kamera by mi 4, 7, wypadła. 40, przepraszam, byłeś sobie podrasowane, więc 42 sekundy do setki. Do... Z... No się wydałem. Trzeba uważać, bo można się tym szybko... Jednak lata i no, ja jestem zadowolony, nie? Jeśli chodzi o, o to auto, no będziemy nakręcać relację. O, leci, leci, leci. Zbiera się, zbiera się. Dobra, to ja może zacznę nagrywać już po prostu drogę, co? Żeby teraz widzowie zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. Uważaj na dziury, nie? Ładnie co, leci to, leci, fajnie to wygląda, nie? I wcina, wcina w ostro. I wcina też, jeżeli chodzi stricte o, o zużycie, bo ponad, ile mamy teraz? 16,6, ale przy takiej jeździe to wydaje mi się, że coś około 35-40 litrów. Dobra, jesteśmy już pod chatą, oni są już środku, pewnie widzieli, także weź zadzwoń do nich, powiedz im, żeby weszli do chaty i, i zaczynamy. Podjeżdżamy pod chatę. No dobra, trzeba zobaczyć reakcję. Auto już stoi, ale czekaj, gdzie? Czekaj, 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 niech to czekaj, czekaj na wszystkich. A co? Na reakcję. Auto już przyjechało. Gdzie jest Karinka? E, na górze. Karina! Za chwilę wrócimy, bo robi potrzeba. Aha, to to dobra. Może możemy zobaczyć? Nie no, poczekajcie. Albo dobra, idźcie zobaczyć Karinka, zobaczę co Ale Nie chcesz nagrać ich reakcji? No właśnie idę. Ile to ma pod machą? Ile pod machą? Ponad 300 koni. I jest bardzo leciutkie. A, nie. Uchaj. Ile on ma? Mówiłeś? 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 Mówiłeś tak Ponad zawsze? 300 koni, co? No tak na zawsze, no. Będziemy mieli to na stałe, powiem wam tak. No, Która jest w porządku, no, ale Bajko. myślałam o czymś innym, A, ale... Może jak twoi poprzedni ten Mercedes Biały. powiem Też ma tak w środku. Podobny jest, ale ten jest w AMG. Naprawdę, jest AMG. Aha, MG Ile to ma koni? Ponad 300 Masz kluczyki? Daj się przyjeżdżać Nie, dawaj Dobrze, okej, okay, w porządku Dam ci się przyjechać Jak dasz radę, to yy, zmienić biegi tutaj Bo ja, bo ja wiem A Jaki to problem? Y, chyba zostałeś w stacyjce nawet Także możesz go odpalić No gwarantujecie, że tego nie zrobisz ja wiem jak to zrobić Ja pierdzie, ale to wygląda, nie? No odpala. No dobra, wiesz jak zmienić biegi? Gwarantujecie, że nie będziesz wiedzieć co robisz Nie, tu gdzieś <laughs> O coś się śmieje. Bo nawet ja wiem, jak to zrobić. Czekaj, to nie zablokowane jest. O, tu jest coś, tu jest coś. RN. W tym chyba, tak? Tym? No nie trzymaj go tak bez cierpliwości. O, tym. Ej, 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 ale musisz z tego, z parkingu zejść. O, Jezu chryste, dobra. Na pewno jesteś pewny? Ja bym mu nie odpalił. Ale dała. on nie rady. Nie da rady. Nie, nie da rady. No dobra, ruszył. Możemy już mu pomachać. No dobra, ej, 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 ej. Ej, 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 ej. nie tak szybko, tak? Fajna, fajna, fajna Liczyłem na coś innego Ale jest rakieta, nie? Ale to ryczy jak cholera, nie? No wydech ma wypasiony Jeśli chodzi o wydech, muszę przyznać, że wydech ma konkretny nie, no jest sztos, nie, jest stos. Ale fajny ma no Czyli co, podoba Robo, wam się te... purka, tak? Tak, To kto chce ja, przejechać też. się pierwszy? Ja, nie mogłeś ja, mu takiej kupić, a jakąś siódemkę, taką siódemkę, jakąś taką jakąś, Taką jakąś Taką jakąś ja, Już nie ma problem. No. Nie no, do mojej Skody się nie równa, ale... Daj jego Skody nie ma, nie ma na to żadnych szans Ty po kupiłeś nie? Weź jakąś jazdę testową, czy coś, dobrać, coś dobrać. dawaj, tu walimy Myrcyli, Myrcyli, dawaj, przewieź nas tutaj Przewiążę Chodź Ja już jeździłem, no, ja już jeździłem. Brak, jest, jest, jest fajnie słody, jak nie słody. Myślałam, że jakieś lepsze. Serio? No przynamy go Dawk. Co jak o, jakiś... ty gadasz w ogóle dziewczyno? golf. Taki malutki, jakiś taki, nie wiem, kompaktowy... A nie to nie jest golf, duży? to jest Mercedes Anto. AMG co, do czego tu porównujesz, takiego szkolfa osranego? No to jest fajny, ale... Zobacz no. tak jak w środku wygląda, tak jak ten miał no, środek przedni. jest ładniejszy, nie wiem. To jest coś normalna. To, to A to to co jest... wam się podoba? To jest bajeczka. Bo, jak nie? Myślę, to ma koni 300. Znaczy tak, pasy, pasy czerwone plus, to jest plus pasy czerwone. To nie? Jak ty wybrzydzasz Karina, Jezu. Wymagająca za, bardzo. Za no. dużo ale to próbu, przy, przez to, przez ciebie, wiesz niż Cabrio, to też jest drugi plus. Tak, okej, okay, no. Aha, okej, okay, tak po prostu, tak? No jak to by się dobrze jeździ, ja nie jeżdżę, więc wiesz, mi to za chlebka. Rakieta, no rakieta Dobra, to nie jest jechać? samochód, to jest rakieta. To no, dawajcie, jedziemy się przejechać. Ja też? No tak. Nie ja tak. już zajmuję z przodu. Nie, ja byłem z przodu. Nie, nie ma, nie ma obcy. Obcy. ja nie z przodu. Wszyscy obcy. wiedzą, że ja, ja siedzę z przodu. Halo, nie do tyłu. Dzisiaj, już, ty, dzisiaj nie siedzisz. Nie będę siedzieć na środku. Dobra, jesteście gotowi? Na... Jesteśmy. Ojeju, ojeju, ale naucz się gdzieś. Ojeju, ojeju, w końcu kupię szybkie auto. Jezu! Yes, so. czarki. robią, nie, a o oh, jeju! Dobra daj Dawaj, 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 wszystko. Dawaj! I to podoba się? Okej. Co wolno? Gdzie to było 300 zakon? No jesteśmy w piątkach, by nie patrzeć. Weź olka, ty przesadzasz! Powiem Ci przesadzasz, bo... No to przesadzam. Przesadzam! No ale ja ci nic nie robię. Idziemy naprawdę naprawdę szybko, a ty a ty narzekasz. Nie to no normalnie jak role poster. Dobrze, że to nie jest kabriolet, bo ja mam głowy w góry, tak, mhm. Taki mały, taki nieprzychodny, prawda? A tak się no, tak jak, jak tak? Swój. Nie, <laughs> <laughs> nie no, naprawdę. wyglądu to tak że niekoniecznie, no ale szybko i prędkości. No, <gry> no i jak się podobała przejażdżka? No bardzo fajnie, ale i tak moim zdaniem wygląda jak golf. W końcu auto, które jest szybkie, porządne, no. Chociaż raz się postarałeś, coś ci się udało. No, ale Mariusz dalej jest smutny, Mariusz. no. Mariusz się zagodał. nie, nie chce się zamienić. Ja już no. no. chcę. Ja też ja chcę. To co ty że? się zamknij, ty, tobie się nie należy. A tobie się należy, tak? No tak. Za co? Za takie właśnie słownictwo, no? Mi się należy, daj kluczyki. Tak nawet prawe jazdy nie masz. No i co z tego? No i cóż, tak jak widzieliście, reakcje były takie, jakie były, ale to ze względu na to, że oni jeździli praktycznie wszystkimi autami, dlatego już tak. Gdyby jechali pierwszy raz ze mną, to z pewnością reakcje byłyby zupełnie inne, a ze względu na to, że jeździli już praktycznie wszystkim, no to reakcje były takie, jakie były. W każdym razie furka jest naprawdę, ale to naprawdę potężna, po prostu oni mają już za wysoko postawioną poprzeczkę i tej poprzeczki po prostu ja nie jestem w stanie przeskoczyć. Musiałbym tutaj postawić Bugatti i przewieźć ich Bugatti tymi wioskowymi drogami W każdym razie, jeżeli odcinek wam się podobał, no to e, zostawcie lajka, subskrypcję na dole No i sami ocencie, jak podobała wam się fura, bo moim zdaniem jest naprawdę czadowa tej kasie, co za dałem, e, wydaje mi się, że nic lepszego bym nie znalazł. No cóż, chcesz zakończyć odcinek? Ale dlaczego ja mam zakończyć, jak mi się nie ja podoba podobało, jestem zawiedziony i to mi się podobało, ja mogę zakończyć No to wraz z świnaczkiem dziękuję wam za odcinek i, i widzimy się niedługo